Witajcie, tu mam takie wiertareczki, które używam nieraz do mm, przewiercania płytek mm, drukowanych. Tu jest silnik szybkoobrotowy, tu jest troszkę wolniejszy. No mają jedną wadę, no nie mają regulacji obrotów, a nieraz te obroty są po prostu potrzebne, żeby przy samym dotykaniu do napunktowanego miejsca po prostu były wolne, później się automatycznie zwiększały i tu praktycznie nie ma żadnej regulacji. Tu można by było co prawda dorobić tu przy tym cynglu jakiś potencjometr, że wciskając po prostu zwiększamy obroty, ale to jest rzecz mechaniczna, jest ym, jakieś utrudnienia. Tu mam, zobaczcie, też z regulacją obrotów, ale to jest ustawiane tu z tyłu, także możemy sobie ustawić i dopiero coś działać, nie możemy w czasie pracy po prostu regulować. A ja dzisiaj pokażę Wam takie bezstykową, taką bezstykową regulację obrotów właśnie w takiej po prostu wiertareczce. Dziś pokażę Wam taki prototyp. Swego czasu robiłem kilka sztuk, bo każdy chciał po prostu sobie mieć do wiercenia swoją. Pomysł powstał sześć lat temu. Przy okazji takiego filmu yy, też yy, pokazywałem, że przy obciążeniu silnik zaczyna po prostu pracować z większymi obrotami. Tu jest nieco inaczej, bo tu jest z sensorem. Yy, ani to urządzenie, ani tamto nie posiadało żadnego stabilizatora na żadnym L M. Nie posiadało też żadnego regulatora P W M, na przykład zbudowanego na, na tych układach popularnych pięćset pięćdziesiąt pięć. Koszt elektroniki około pięć do dziesięciu złotych, no zależy jak się po prostu zakręcicie. Na początku zainstalowany miał być tu czujnik gestów, ale z uwagi, że sterowanie ma być liniowe, czyli proporcjonalne, konstrukcję uprościłem, tak jak powiedziałem, do trzech elementów elektronicznych. Tu widzicie praktycznie wszystkie elementy, które zostaną wykorzystane do złożenia akurat tej wiertareczki. Oczywiście to są elementy z obudowy i elektryki. Elektronikę pokażę nieco później. Czyli tak, można wykorzystać na obudowę praktycznie każdą rurkę. No zobaczcie, zrobimy mniejszą. Wiertarka będzie wtedy mniejsza, ale już będziemy musieli się trzymać danego silnika, a gdybyśmy chcieli wymienić silnik, no niestety będziemy musieli robić od nowa, czyli coś takiego by było alternatywą. Zobaczcie, jest troszkę większa, ale można włożyć silnik na, z tej wiertarki, którą Wam pokazywałem, na dwanaście woltów. Ja korzystam tu z silników takich, praktycznie korzystam z tych silników cały czas. Nawet w mechanizmach rolet czy w jakichś robotach wykorzystuję te silniki. Te silniki są bardzo fajne, one są ciche, dość mocne, pracują od pół wolta do osiemnastu woltów praktycznie i tak będziemy używali w naszym po prostu zestawie. To tak jak powiedziałem, praktycznie możemy wykorzystać każdą rurkę. Ja wykorzystałem tu taką rurkę od syfonu, po prostu znaleźliśmy trochę tych rurek, czyli porozcinałem te rurki. Tu mam tą obudowę pierwszą. Na silnik założyłem tu takie wrzeciono. To kupiłem swego czasu na Perskim. Tego to było bardzo tanie. O, widzicie, jest, czyli do takich zabawkowych rzeczy po prostu to może być. Teraz co? Ze strzykawki wykorzystałem, wykorzystałem tu z tłoka taką gumkę, po prostu ta gumka została zdjęta z tego tłoka od tej strzykawki. Takie stare jakieś latarki też nam się przydadzą. Tu jest włącznik, załącznik. Ten włącznik, załącznik umieściłem tu. O, i to wygląda mniej więcej w ten sposób. Tu jest umieszczony, czyli mamy już włącznik. Z przodu wykorzystałem takie pudełeczko po jakiś dla dzieci, jakiś tych dwa, trzy otwory będą. Jeden główny, aby nam wychodził po prostu tu ten silnik. I tu jest miejsce na po prostu sensor. Sensor jest zrobiony z takiej gumki, to jest po prostu zaślepka czy coś, czy coś w tym stylu. O, może ja to zbliżę. O, i tak wygląda y, sensor. O, on tu jest przyłożony z tej strony. Oczywiście można wymienić go na inny, pokażę to w trakcie filmu. Czyli pierwszy otwór na wrzeciono, drugi otwór na sensor i tu jeszcze będzie otwór na diodę L E D, która nie dość, że będzie świeciła, to będzie nas informować o stanie naładowania baterii. I jeszcze no, zru-, przeciąłem Rurkę, żeby było coś takiego i to jest zrobione w ten sposób. Może ja to Wam złożę. Tu jest, tylko może inaczej. Tu wpierw załaduję, powiedzmy, ten sensor. O, tu mamy załadowany sensor. Teraz tu włożę, bo to będzie tak, o, coś takiego. To wstawiam tu w rurkę i z tyłu dekluję naszym włącznikiem. Tu wszystko wejdzie. O, bo to jest, no widzicie dobrze. No i to jest całe urządzenie, które będziemy używali do płytek. Jak to działa? I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Długość tego, tej wiertarki zależy od tego, co będziemy chcieli po prostu wstawić do środka, czy takie zasilanie, czy zasilanie na baterię, czy na akumulatorki. To też nam się po prostu musi, musi wszystko po prostu zmieścić. Czy będziemy chcieli skorzystać z takiej, z takiego akumulatorka i wstawić go do środka. Oczywiście trzeba tu zrobić zabezpieczenie, trzeba zrobić powiadomienie o, o tym, że ogniwo jest ku wyczerpaniu i tak dalej, i tak dalej. To wszystko już zależy od Was. I to by było na tyle w temacie. Zobaczcie, załączam wiertarkę. Zapala nam się dioda L E D, obraca się wolniutko cały uchwyt i palcem wskazującym mogę sobie ustawić takie obroty, o. Czy prędsze, jeszcze prędzej, jeszcze prędzej, jeszcze prędzej. Dziękuję do, za obejrzenie filmu. Do zobaczenia na kanale trzecim. Tam będzie film dla początkujących, jak to zrobić. To jest tak proste, że szkoda to puszczać na ten kanał. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.